Dzień dobry, witam Was bardzo gorąco i zapraszam na filmik, w którym pokażę Wam, jak zrobić paterę z witek wierzbowych. Mogą być do tego użyte też witki z brzozy, czyli wszystkie gałązki, które są bardzo takie giętkie i plastyczne. Tutaj jako taką bazę wzięłam z kolei gałązki od tui, bo one też są bardzo takie plastyczne. Ostatnio robiłam filmiki z tujami, potrzebowałam tej igiełki z tych tui, te listki, więc zostały mi takie gałązki i też je wykorzystam. Więc zobaczcie, że tak naprawdę czy zerwę kilka gałązek tui, czy wierzbę mam, czy brzozę, wszystkie gałązki wykorzystuję i praktycznie mało co wyrzucam później z tego. Więc nawet takie oskubane gałązeczki też mi się przydadzą. I zobaczcie, mam patyczki 3 i mocuję je sobie drucikiem owiniętym w papierek. To są takie druciki, ja kupiłam ten drucik w sklepie z takimi artykułami do dekoracji przeróżnymi, ale te druciki można dostać też w sklepach papierniczych, ogrodniczych, więc są do kupienia jak najbardziej. I jak tym drucikiem sobie przymocowałam te patyczki, to teraz przeplatam pomiędzy nimi góra-dół, przeplatam te witki wierzbowe, żeby powstało mi takie kółeczko. W zasadzie będę te kółeczko ciągnąć do samego końca, bo ja tutaj nie robię żadnego kosza, nie robię nic, co musi mieć wysokie ranty. Chodzi mi o taką paterę, która jest niezbyt wysoka i ma niezbyt takie wysokie ranty, czyli najprostsza forma zrobienia takiej misy.
I teraz już, gdy wykańczam tą paterę, to przeplatam wszystkie wystające gałązki, a te, które nie dadzą mi się przepleść, po prostu je obcinam i tyle. Tak samo jak i te wystające patyczki, które tak najmocniej mi wystają, wokół których było to wszystko wiązane. I tyle. Żeby sobie wspomóc, pomagam sobie tym drucikiem. Jeżeli widzę, że muszę gdzieś tak mocniej złapać, bo mi się cały czas coś rozkłada. I tak naprawdę patera jest gotowa. Tutaj sobie jeszcze ją wyginam i mamy to. Teraz sekator i po prostu będę obcinać te kawałki.
Ze względu na żółty kolor tych witek wierzbowych postanowiłam, że pomaluję sprayem na złoty kolor tą paterę. Ja i tak na wierzch jeszcze położę trawę, liście trawy przydrożnej i na tej trawie dopiero będzie dekoracja, ale chcę, żeby spod tej trawy delikatnie ten złoty kolor wystawał. I da to naprawdę bardzo ładny efekt. Jestem zadowolona z efektu. I zobaczycie zaraz, jak to wszystko wyszło. Pamiętajcie też o subskrypcjach. Zachęcam Was bardzo gorąco, kto jeszcze nie subskrybuje kanału. Codziennie nowe inspiracje na kanale Domowe Pasje Anki, także zapraszam serdecznie.